Dzień dobry, tutaj XY Recenzje.
Dziś zajmiemy się unboxingiem gry Risen 2 Mroczne Wody. Tak, nareszcie zakupioną przez nas.
Przez ciebie.
A, mniejsza z tym. Ja to lubię robić delikatnie i powoli. Odpakowanie.
Tak jest z kobietą.
Tak, właśnie chciałem to <laughs> powiedzieć. A później agresywnie.
A więc mamy tak, rozpakowane z folii.
Jakie ładne, fajne w dotyku pudełko. I tutaj momentami hamuje ci rękę. Można tego użyć jako podkładki pod biurko.
<laughs> No to tak. A więc mam tu wyciągać wnętrzności, rozumiem?
Tak.
No to
Wypatrosz to.
w grze oczywiście tu są wymienieni Adam Nergal Darski, jestem jego fanem, gra w zespole Behemoth. Byłem na koncercie, mniejsza o to. Mirosław Zbrojewicz, Jarosław Boberek, Jacek Mikołajczyk, Jacek Kopczyński. Mikołajczyk to chyba główną rolę gra w tym, no, dubbinguje w Arkanii, jak i w Risen... Nie, no, w Risen 2 Mroczne Wody, głównego bohatera. Więc wyciągamy wnętrzności, ale tu jeszcze dodam, że tu jest śliskie z napisem, czaszka. Ogólnie całość pudełka jest dobrze wykonana. Mogliby zrobić tutaj te wyjścia, żeby wyciągać, ale najlepiej sobie wyciągnąć w ten sposób. Tu mamy pudełko. A więc tak. Może ja to odłożę na bok i zaczniemy po kolei.
No, dobrze.
Czyli mamy poradnik.
Który liczy w sobie 120 stron.
120 stron, jest czarno-biały cały. Ogólnie chyba jak ktoś lubi, to z poradnikiem sobie całość przejdzie. Ja nie lubię z poradnikiem, chyba że czegoś naprawdę nie wiem. Ogólnie mogliby to zrobić kolorowe za tą cenę.
Źle to zinterpretowałeś. To jest kolorowy poradnik, tylko że w czarno-białym formacie.
Dokładnie, dokładnie. Kolorowy poradnik w czarno-białym formacie. Można go ładnie wykorzystać jako wyrzutnik przez okno albo cokolwiek. Odłożymy go na bok. Płytę z grą może na koniec pokażę. Teraz ścieżka dźwiękowa. Jestem ogólnie hobby muzykiem, robię muzykę, więc lubię dokładnie przesłuchać ścieżkę dźwiękową. Oryginalna ścieżka dźwiękowa z gry Risen 2. Przenieś się w świat dzikich plaż, krwawych bitew i szmaragdowej głębi oceanu. Rozkoszuj się szumem fali, szeptem tropikalnej dżungli, słuchając ścieżki dźwiękowej z Risen 2. Smakuje lepiej w połączeniu ze szklaneczką grogu. No to mamy tu, ile tu jest kawałków? Nie chce mi się liczyć. Płytka jest, wszystko jest. Tutaj, no właśnie, oryginalna ścieżka dźwiękowa z gry. Przejdźmy teraz do najważniejszej rzeczy, czyli Pudełka z grą. Tutaj mamy wymagania sprzętowe, jeśli Was interesują, mogę przeczytać na głos. Windows XP, Service Pack 3, Windows Vista lub 7, Intel Core 2 Duo 2,2 GHz. No, powinno mi spokojnie pójść, co prawda, to prawda, ale beta się zacinała. 2 GB RAM, karta graficzna 512 MB, karta dźwiękowa w 100% zgodna z DirectX 9, DVD-ROM 4 razy lub szybszy, 5,5 GB miejsca na dysku, szerokopasmowe połączenie z internetem, dlatego że musimy połączyć się z Steam i przy instalacji pewnie będzie jakieś coś takiego właśnie. A więc tak, teraz może wyciągnę to, co nie powinno być tak bardzo pokazane, czyli klucz Steam, który no właśnie, tutaj jest... Dobra, tutaj nie ma żadnego klucza Steam. Tutaj mamy no, instrukcję ogólną do gry, menu główne, nowa gra, takie tam badziewia, płytę z grą, może do światła.
Tak będzie w sumie lepiej.
I uwaga, uwaga, teraz pokaż, ja to może rozłożę fajnie.
Mapę.
Mapa jest z takiego materiału, nie będę go targał jak inni ludzie, ale takie ala płótno, ale to jest raczej materiał.
Ale płótno. No.
Plakat i mapa. Mapa. Chwilka.
Mapa jakże ogromnego królestwa świata.
Ogromny format mapy ogólnie.
No, na ogromny świat.
Większość to morza, reszta wyspy. Zaczynamy w ogóle chyba w Kardeli, jak tak widzę ten właśnie tu zameczek. Przejdźmy do plakatu. No, myślę, że tutaj na ścianie zamiast tej barowej planszy do gry będzie ci bardzo ładnie się komponował. No tylko w antyramę to włożyć i będzie git.
Co?
A wysokiej jakości widzę nawet ten plakat.
No. No, muszę przyznać, że bardzo fajny.
Fajny plakat, naprawdę. Tutaj mamy Patty, naszego głównego bohatera obrośniętego. Wszystko ładnie, pięknie. No, przeszli nagle tak na pirackie te, może to już zamknę. Tak jak było. Włożę z powrotem. I teraz, jak jest unboxing, to teraz inboxing. Czyli wkładamy wszystko z powrotem. Czyli plakat.
Instrukcja.
Instrukcja obsługi Risen 2 Mroczne Wody. Zamykamy.
O, Speed 3. Podobno Piranha Bytes z powrotem ma się połączyć z Jude Wood i podobno się połączyła i wydali nawet ten. I unboxing. <laughs>
Źle to robisz. To musi zostać włożone po tej stronie.
O, przepraszam, pomyliłem się.
Nie tak. Po tej stronie.
Chcesz mnie zaatakować? I teraz wkładanie książeczki, czyli poradnika.
Źle to zrobiłeś. Najpierw wkłada się poradnik.
Naprawdę?
Tak. Nie tak. Najpierw poradnik, żeby po prostu go nie podhaczyć. Tak jak zrobiłem to z Wiedźminem.
A, rozumiem, rozumiem, czyli robimy...
Żeby, wiesz, rogi się nie zaginały, prawda?
A, robimy...
O, nie jest to praktycznie firmowy sposób, ale dzięki temu przynajmniej w poradniku nie będzie żadnych podwiniętych rogów.
I zapraszamy na let's playe, które będą nagrywane, opóźnione co prawda, nie od razu po premierze, tak jak to miało być, ale będą opóźnione let's playe, prawdopodobnie też niedługo na mikrofonie Behringer. Jak on miał?
C-1U.
Ale niczego nie zapewniamy, jakość dźwięku i tak będzie zaskakująca, tak jak to zawsze bywa w XY. Nie będzie żadnych problemów, ja myślę. Będzie to nagrywane na... Łupa, księżyc.
Widzę.
Będzie to nagrywane...
Bardzo ładny palec.
No wiem, ja tak mam zawsze. No i ogólnie fajnie będzie nagrywane, ja myślę. Goodbye America.
Yo.